Gdybyś umiała się przesiadać pod prawą gałką, to byś się przesiadła, ale teraz to mogą ciebie odstrzelić na strzała, ale okej.
Gratuluję.
<laughs> Opóźniony zapłon życiowy nadal nawet masz.
Jesteś kretynem i wypieprzyłeś mi całe życie i osłonę.
Nie wiedziałem w dupę, że jesteś taka głupia. Ta masz apteczkę. No to jest akurat nie przewidziałem, że będziesz na tyle głupia. Aż się sam śmieję w dupę Murzyna.